Stwórz z nami nową legendę, taką, o której będą opowiadać Twoje wnuki. Fundacja Pomóż Im buduje w Sochoniach pierwsze w północno-wschodniej Polsce hospicjum stacjonarne dla dzieci. Przekaż na ten cel półtora procent Twojego podatku.
Spotykamy się kolejny raz na proteście, ponieważ e, praktycznie żadne postulaty nasze nie zostały zrealizowane. Jakieś tam przebąkiwanie było o, o tym, że to ugorowanie zostanie zniesione, ale jakby twardych, wiążących decyzji y, nie widać. A gdzie reszta? Gdzie zniesienie zazielenienia? Y, gdzie zniesienie y, tego roszczenia, żeby zalać czterysta tysięcy hektarów w Polsce? Gdzie zniesienie tego przymusowego, szkodliwego dla, dla nas i dla naszych pól płodozmianu? Nic się w tym temacie nie dzieje. Gdzie przywrócenie jakichś uczciwych zasad handlu z krajami spoza Unii? Nic, nic się z tym nie dzieje, a tyle czasu politycy ciągle organizują te protesty i rolnicy ciągle wychodzą na, na drogi, bo to politycy organizują te protesty, to nie my. Pan premier e, mówi, że musi skonsultować decyzję i tak dalej, odwleka, odciąga, a żadnych konkretów, tak jakby nie był premierem, jakby nie miał władzy. No, siedzimy na spotkaniu, spotykamy się z premierem, z ministrami, a, a on nam nie, nie potrafi w tak prostych kwestiach. Przecież my tam nie żądamy pieniędzy, nie, nie żądamy jakichś tam kwot, tylko żądamy możliwości uprawy, swobodnej uprawy swojej ziemi. Przypominam sobie taki filmik, jak pan Donald Tusk mówił, że jedzie syf z Ukrainy i kto na to pozwolił, rządzą nami chyba oszuści i złodzieje. To było przed wyborami, a teraz, a teraz czy te słowa są aktualne?
Prawda, no to niech teraz przypomni nas, obejrzy ten filmik i przypomni rolnikom, jak to jest.
Czy, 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 te, czy, te słowa, czy te słowa są nadal aktualne, że skoro to dalej jedzie, to kto nami rządzi? I jak, jak ten polski rolnik czy polski konsument ma czuć się bezpiecznie? Myślę, że Władimir Putin ucieszył się z takiego prezentu o nazwie Zielony Ład. Trudno, trudno sobie wyobrazić, żeby on mógł dostać lepszy prezent. Zlikwidujemy wszelaką hodowlę, wydajną uprawę ziemi w Europie, a będziemy bazować na, na czym? Gdzie ten filar bezpieczeństwa żywnościowego? Są trzy filary bezpieczeństwa żywnościowego. Bezpieczeństwo energetyczne, militarne i żywnościowe. I te trzy filary muszą się wspierać i uzupełniać. Energię mamy już strasznie drogo przez e, rozmaite obostrzenia. Teraz jeszcze spróbujmy zniszczyć naszą żywność. To gdzie to nasze bezpieczeństwo żywnościowe? Władimir Putin nam siedzi, tylko się śmieje, że dostał taki prezent od, od europejskich urzędników.
Zarządu PiSu premier Tusk powiedział, przyjechał do, do zbożowni, tam gdzie były zboża, do rolników, powiedział, że nic nie może zrobić, bo nie jest premierem. Teraz jest premierem i też nic nie może zrobić. A rolnicy też troszkę go może go i poparli, ale nic dla nas nie chce zrobić. Rolnicy wszyscy wychodzą, ale walczą dla dobra Polski, dla wszystkich rolników i dla ludzi, i dla społeczeństwa w mieście. Bo ta żywność nasza polska, to rolnicy naprawdę dobrze o to wszystko dbają, a oni nam przywożą z Ukrainy, sami wiecie, ludzie zaczęli chorować, są inne te, bo zboża naprawdę mają jakościo-, jakościowe zboża są bardzo za środków, dużo tych chemikali jest u nich. Czemu to do Polski to tak trafia i rolników nam dokuczają? Przecież rolnik polski, chłop od zawsze pracuje dla ludzi wszystkich, a tak jego traktują. Dajcie rolnikowi gospodarzyć, on naprawdę wie, o co chodzi i jak tym gospodarzyć. To są naprawdę takie chore przepisy, że ludzie niektórzy na sobie tego nie wyobrażają, co oni kombinują. Bo po prostu mamy swoich rządzących, którzy rządzą nie dla Polski, tylko dla innych krajów. To tak nie może być, naprawdę. Ludzie muszą się obudzić z tym wszystkim, bo naprawdę jesteśmy też ostatni taki gwizdek, powiedzmy, dla tego rolnictwa i dla całej naszej Polski.
Walczymy cały czas bez skutków jak na razie, ale mamy nadzieję, że coś się uda wywalczyć i dążymy do swego. I będziemy dążyć cały czas.
Widzę, przywieźliście tutaj ze sobą e, obornik. Czy jest w zamiarach jego użycie?
Znaczy, no może obornika nie mamy, ale sprzęt już mamy coraz większy, który ze sobą bierzemy, no pokazał, że jest niezadowolenie ze strony rolników. No i także no, będziemy przyjeżdżać coraz większym sprzętem, pokazać, że jest źle w rolnictwie. Żeby to społeczeństwo po prostu zauważyło. I myślę, że społeczeństwo też powinno nas popierać, bo to w imieniu jest i ich, i naszym, jako rolników. I konsumenta każdego z nas. Nie chcemy nikogo, nikomu życia utrudniać. Gazu nie mamy ze sobą, pałek nie mamy, także będzie spokojnie. <laughs>
Rolnicy walczą o swoje, tak? Dlatego my jako, jako Urząd Gminy e, staramy się, jeżeli jest to możliwe, w jakiś tam sposób wspierać, wspierać rolników, dbając oczywiście o bezpieczeństwo tutaj naszych, naszych mieszkańców. No mamy uzgodnienia z organizatorami, że e, osoby, które chciałyby nawet jechać do szpitala, mają umówione wizyty, e, czy, czy transport mleka, czy śmieciarki, czy karetki pogotowia, to wszystko będzie e, przepuszczane, także mam nadzieję na taki tutaj kompromis z organizatorami, że wszystko będzie działo się w miarę bezpiecznie, bez żadnych burt i tutaj jakichś zamieszek związanych z blo- ze zblokowaniem tego skrzyżowania. Takie mam obietnice, mam nadzieję, że do tej pory te strajki, które już były, pokazały to, że możemy tutaj razem dojść do porozumienia i, i razem tutaj być z nimi i wspierać ich, jak tylko jest to możliwe.
Czyli jest wsparcie od gminy.
Ja myślę, że wsparcie jest od wszystkich mieszkańców. Tak? Gmina Piątnica jest gminą rolniczą. Trudno nie, nie zgodzić się z rolnikami, jeżeli twierdzą, że ta sytuacja obecna jest trudna. Dlatego też Nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie wspierali rolników, przynajmniej w taki sposób organizacyjny, że możemy im pomóc dowieść ciepłą kawę czy herbatę.
Stwórz z nami nową legendę, taką, o której będą opowiadać Twoje wnuki. Fundacja Pomóż Im buduje w Sochoniach pierwsze w północno-wschodniej Polsce hospicjum stacjonarne dla dzieci. Przekaż na ten cel półtora procent Twojego podatku.